Dzień dobry, witamy wszystkich. Ja jestem Ania, a to jest...
Dzięki. Ania. Staś.
I dzisiaj pokażemy Wam, jak można zrobić w domu.
Kryształy.
Mamy tutaj już przygotowany niebieski barwnik. Także Staś zabarwi jedną ze szklanek na kolor niebie... niebieski, tak żeby nasz jeden kryształ był niebieski. Teraz Staś wsypie cztery łyżki boraksu do każdej szklanki, czyli tego proszku, cztery, cztery łyżki.
Mm.
Mamy już cztery łyżki i teraz Staś może tą dużą łyżką zamieszać w jednej szklance i w drugiej, tak żeby one nam się nie wylały.
Mhm.
I zamieniamy szklanki i Staś może teraz zamieszać czerwoną, czerwoną szklankę.
Szklankę.
Odkładamy łyżkę na bok i teraz musimy z patyczków, z takich oto patyczków, które mamy, to są takie druciki. O, to się nazywa drucik, drucik kreatywny.
Tak? Druciki?
I z tych drucików musimy zrobić,
Tak. I one są bardzo miękkie, można je dotknąć sobie.
tak, i można je wyginać na różne strony. I z tych drucików musimy, tak, z tych drucików będzie kryształ, musimy sobie ułożyć kształt taki, jaki chcemy, żeby wokół niego, <laughs> tak, jest bardzo dobrze, tak żeby wokół niego zrobił, zrobił się nam kryształ.
No tak. Będzie kryształ. Jest bardzo dobrze.
I teraz potrzebujemy dwa patyczki. To mogą by też być też ołówki albo kredki. I te dwa patyczki Staś połóż na szklance.
Mhm.
Mamy tutaj jeden i mamy drugi.
Mhm.
I teraz za pomocą sznureczka musimy przyczepić nasze e, druciki.
Tak.
Ok. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj utnę nożyczkami to, co wystaje.
Albo to będzie coś takiego.
Mhm. Wow, możesz jeszcze sobie zmienić kształt. A ja w tym czasie przywiążę e, mój drucik do mojego patyczka w tym miejscu. Obwinę go dookoła i zawiążę mały supełek.
Mm.
Tak. I możemy tutaj troszeczkę zawinąć do góry, tak żeby nasz kryształ nie dotykał dna.
No.
O, i teraz zobaczymy, co się stanie.
Stanie.
Także wrócimy tutaj za kilka godzin, żeby sprawdzić, w jakim stanie są nasze dwa diament, dwa diamenty.
Ty.
Cześć.
Wróciliśmy po dwunastu godzinach następnego dnia i sprawdzimy, co się w naszych kryształkach, czy, one, czy kryształki się pojawiły, to sprawdzimy.
Mm. Tak. Tak. Tak.
Tak, Staś? No dobrze, to ja jeszcze pokażę do kamery, jak to wygląda.
Tak. Dobra.
Tutaj kryształek czerwony, tutaj kryształek niebieski. Z jednej i z drugiej szklanki zdejmujemy folię.
A?
O, wow, wyszedł nam kryształ. Jakby tutaj, o, troszeczkę tak nim można trochę potrząsnąć, żeby...
Tak, a to jest drugi.
To jest czerwony, możesz to samo zrobić. Tak, i teraz pokażemy do kamery, jak wyszło. O.
To jest kawałek sznureczka.
To nic, on może zostać. Chcesz go uciąć? O, proszę. Mój kryształ jest czerwony, a Stasia jest
Niebieski?
niebieski. Pokaż bliżej, Staś, do kamery, żeby było widać. I takie kryształy też możecie zrobić u siebie w domu, tak jak my robiliśmy ze Stasiem.
Tak. Tak.
Super, są piękne i tak się ładnie błyszczą w słońcu.
Tak. I trzeba, trzeba też dać, trzeba też dodać kilka składników, żeby one powstały, czyli piękne druciki.
Tak, pamiętajcie o miękkich drucikach, bo właśnie te kryształy mają taki fajny kształt, dlatego że użyliśmy tych drucików. Tak to właśnie wygląda.
Tak.
Także żegnamy się z Wami i zapraszamy Was na kolejny eksperyment. Do widzenia, pa!
Do widzenia, pa! Miłego dnia!